Cześć, witajcie w materiale z gry Escape from Tarkov. W dwa tysiące siedemnastym roku powiedziałem te same słowa, bo też robiłem materiał z Tarkowa, ale wtedy ta gra dopiero wychodziła, tak naprawdę miała koszmarną optymalizację, a ja miałem słabszy komputer, więc pomyślałem, że dwa tysiące dwudziesty rok jest dobrym jakby czasem, żeby powrócić do tej gry, tym bardziej, że tym razem bardziej trochę się w nią wciągnąłem i bardziej wiem już, o co tu chodzi, co jest istotne tak naprawdę. I też zauważam, że ta gra jest coraz bardziej popularniejsza, głównie widzę za sprawą streamerów na Twitchu, całkiem wysoką oglądalność mają, mają transmisję właśnie z Tarkowa. Pewnie więcej osób się właśnie tym tytułem zainteresuje, więc jeżeli chcielibyście wiedzieć, czym właśnie jest Escape from Tarkov, śpieszę z wyjaśnieniami, em, takimi, które pewnie niektórych odstraszą. Pamiętacie DayZ? DayZ to była jedna z moich ulubionych gier, takich sieciowo-hardkorowo-survivalowych, ale na dłuższą metę trochę męczy to taka ta sztywność, nadal jest niedopracowana po tylu latach i ten, ta struktura otwartego świata wielkiego, z którego tak naprawdę nie wychodzimy, też mnie trochę męczyła i Tarkov trochę odpowiada jakby na te problemy, które miałem z DayZ, ponieważ można powiedzieć, że założenia są podobne w pewnym sensie, bo jesteśmy na, na mapie i celem jedynym tak naprawdę jest walka z tym, co spotkamy, czy to przeciwnicy komputerowi, czy inni gracze, i zbieranie lootu, zbieranie przedmiotów i tyle. Czyli podobne założenia mamy w DayZ, plus oczywiście ten aspekt survivalowy, czyli trzeba czasem coś zjeść, trzeba, jeżeli jesteśmy ranni, to trzeba się uleczyć. Tutaj jest trzydzieści tysięcy różnych przedmiotów tylko do leczenia, na różne rodzaje urazów, uszkodzeń, krwawień i tak dalej, i tak dalej. Więc jest to właśnie też taki survival, ale po pierwsze jest to gra F P P, przystosowana do tego, żeby to była strzelanka F P P, więc strzela się przyjemnie, jest bardzo fajny model strzelania. I mamy tutaj też zamknięte mapy, to znaczy te lokacje mogą być spore, jest, jest, są tutaj mniejsze lokacje, są też większe, ale największa to ma może wymiar takiej typowej mapki, czy nawet jest mniejsza niż taka mapka z Hunt Showdown. No, nie wiem, do czego to porównać z jakichś istniejących już strzelanek takich bardziej mainstreamowych, no ale jest to mapa, która nie jest otwartym światem, tak jakimś ogromnym. Więc to mi się podoba, że, że mamy ograniczone mapy, których się uczymy i zapamiętujemy sobie, sobie z biegiem czasu, gdzie są punkty ewakuacyjne, gdzie, gdzie najczęściej znajdujemy loot. I takie właśnie podejście mi się podoba, tak? Bo mamy początek meczu, koniec meczu i to w środku, czyli skradanie się, czy tam szukanie zaczepki z innymi graczami, szukanie przedmiotów. I sytuacja wygląda tak w Tarkowie, że kiedy giniemy, to tracimy absolutnie wszystko poza paroma tam przedmiotami, które mamy w takiej specjalnej skrzyneczce. Więc jeżeli znajdziemy coś wyjątkowo cennego, to możemy tam schować, to jest się nazywa chyba alpha case. Przy czym tam no, nie zmieści się nam na przykład jakiś duży karabin, już tylko tam jakieś pojedyncze przedmioty dosłownie, na przykład klucz czy karta dostępu tam do jakiegoś, do jakiejś skrytki.
Więc tracimy wszystko i to może niektórych odstraszyć oczywiście, ale w przeciwieństwie do takiego DayZ właśnie czy podobnych gier, tutaj zawsze mamy szansę, żeby powrócić na to pole walki, bo po pierwsze zarabiamy cały czas pieniądze, e, głównie sprzedając właśnie loot, przedmioty, które znajdujemy, e, i poprzez handel właśnie możemy zdobyć nowy ekwipunek, tak? Czyli nasza postać powraca do akcji, ale nie jest zupełnie, nie zaczynamy po prostu bez niczego na plaży w samych gaciach jak w DayZ, tylko możemy sobie u handlarzy w menu głównym normalnie kupić jakąś podstawową broń, hełm i tak dalej i spróbować szczęścia raz jeszcze. Poza tym jednak, nawet kiedy, no bo powiedzmy, że jest straszna sytuacja i po prostu giniemy dziesięć rund, dziesięć meczów pod rząd i tracimy wszystkie bronie, jakie mieliśmy w skrytce naszej w bazie, tracimy cały zapas pieniędzy prawie, nie możemy sobie nawet dokupić broni. Co w takim wypadku? Tutaj, tutaj moim zdaniem twórcy z Battlestate przygotowali bardzo, bardzo fajny system, którego, który powinien być w każdej grze tego typu. To znaczy, możemy się wcielić w N P C-a. N P C tutaj nazywają się Scavs. Scav to jest taka frakcja militarna najemników. I oni właśnie są przeciwnikami na tych mapkach, ale możemy po prostu wkroczyć te, też do gry. Wybieramy sobie normalnie zamiast po prostu naszą postać, wybieramy sobie Scava. Scav jest zawsze generowany losowo, nie możemy wybierać mu broni, tylko bierzemy to, co po prostu gra nam rzuca. I wchodzimy na, znowu na jedną z tych mapek i wszystko, co zbierzemy tym scavem, czy to z jakichś szafek, czy ze skrzynek, czy pokonując innych graczy, jeżeli uda nam się tym scavem ewakuować po tym wszystkim, to jego rzeczy możemy sobie przerzucić do naszej skrytki i potem wyposażyć na naszą główną postać. Więc tak naprawdę nie mamy nic do stracenia, bo to jest tylko N P C generowany losowo, więc to nie jest nasza główna postać, ale to jest taki sposób na zdobycie sobie przedmiotów, no w takim przypadku, że wiecie, właśnie już nie mamy nic i no co mamy do stracenia, prawda? Więc ten system mi się bardzo podoba. Żeby nie było zbyt łatwo, to nie możemy tym, tymi N P C-ami grać bez przerwy, tak? Jeżeli skończymy mecz z scavem, czy jeżeli nas zabiją podczas tego meczu, to musimy zawsze odczekać około kilkunastu czy nawet dwudziestu minut, żeby ponownie zagrać jako scav. Więc to ma trochę odstraszać od takiego, że ktoś siedzi w grze i tylko gra scavami, bo to by było trochę zbyt łatwy sposób byłby to wtedy na, na zbudowanie sobie jakiegoś tam ekwipunku fajnego. No ale też y, scavowie na przykład nie mają dużych plecaków często, a to też, też jest bardzo istotne, bo y, każdy przedmiot zajmuje tu sporo miejsca. Znaczy zajmuje swoje miejsce, tak? Broń zajmuje więcej, oczywiście jakieś tam pojedyncze są przedmiociki, jak klucze czy jakieś, nie wiem, bandaże, to one zajmują mniej, ale właśnie jednak przydaje nam się duży plecak, przydaje nam się też taka kamizelka z różnymi kieszeniami, więc ekwipunek jest tu bardzo rozbudowany. Nawet taka prosta rzecz wydawałoby się nieistotna chyba w żadnej grze, z tego co tak kojarzę. Może w Armie, ale dawno w Armę nie grałem, więc nie ręczę. Słuchawki. Słuchawki są tu bardzo, bardzo ważne.
czego się dowiedziałem trochę za późno, ale lepiej późno niż wcale. Kiedy założymy słuchawki naszej postaci, takie specjalne, które też możemy kupować u handlarzy, one strasznie wzmagają to, jak słyszymy odgłosy otoczenia, czyli są praktycznie niezbędne, jeżeli chcemy usłyszeć innego gracza, który gdzieś biegnie za, za murem, za którym jesteśmy, albo się w miarę szybko idzie przez krzaki, więc to nieraz już mi uratowały życie słuchaweczki właśnie. Więc naprawdę tutaj zbudowanie takiej naprawdę gotowej do boju postaci od zera, jeżeli naprawdę wiele razy umrzemy, może być trochę problematyczne, bo wszystko kosztuje, tak? Słuchawki też kosztują, amunicja kosztuje. Amunicji jest tutaj od groma po prostu. Ja jeszcze nie odblokowałem wszystkich rodzajów, bo to też jest tak, że mamy kilku handlarzy yy, i każdego z tych handlarza możemy rozwijać, wykonując dla, dla niego jakieś tam misje lojal-, lojalnościowe. Misje są bardzo proste, polegają po prostu tylko na tym, żeby przynieść jakieś przedmioty z jakiejś mapy tym handlarzom, więc to takie przynieść tylko podaj, pozamiataj, ale właśnie jak budujemy sobie levele lojalności u tych handlarzy, to odblokowujemy nowe rodzaje rzeczy do kupienia po prostu. Ale zanim rozgryzłem, jeszcze w sumie nie, co ja mówię, nie, nie będę kłamał, jeszcze nie rozgryzłem po, nie wiem, kilkunastu godzinach w tej, po teraz powrocie do Tarkowa, w pełni nie rozgryzłem systemu amunicji, bo jest tutaj naprawdę, mamy nawet ten sam kaliber czasem, który ma różne rodzaje pocisków. Do każdej broni oczywiście jest osobny kaliber. Kupujemy oddzielnie amunicję samą, czyli pociski, oddzielnie kupujemy też magazynki. Musimy bardzo uważać, czy wszystko będzie na pewno pasować do naszej broni kom- konkretnej, bo czasem jakby magazynek konkr- konkretnego kalibru, mimo że obsługuje różne bronie, to pasuje tylko do kałacha na przykład, a już do S K S-a go nie włożymy, mimo że to ten sam kaliber pocisków. Więc tu naprawdę jest, jest tego mnóstwo i to jest gra, którą zawsze odpalam sobie z, z, na drugim monitorze z jakimiś poradami, nawet nie tyle poradami, co z mapą też, bo to jest bardzo ważna rzecz. Kiedy zaczynamy w Tarkowie, nie mamy żadnych map tych lokacji. E, właściwie to jeszcze nie jestem pewien, czy można je jakoś zdobyć, bo teraz już tak się przyzwyczaiłem do korzystania z mapy na drugim monitorze, że nie są mi potrzebne. E, Ale nasza postać nie ma mapy, tak? Czyli jeżeli mamy pokazane, e, napisane mamy, jakie są punkty ewakuacji, na przykład stara brama i łódka, to my nie wiemy, gdzie to jest, bo w grze nie ma czegoś takiego, że wciskamy M i widzimy, o tutaj mogę sobie pójść, zaznaczę sobie ikonkę, czy żeby było widać na ekranie, gdzie mam iść. Nie, to jest absolutnie takie autentyczno-realistyczne, jeżeli chodzi o interfejs i o to, co elementy na ekranie, które widzimy. Więc wystarczy sobie na telefonie albo właśnie na drugim ekranie odpalić mapy. Twórcy, znaczy tu nie, nie twórcy, tylko społeczność przygotowała dokładne mapy każdej lokacji, jaka jest w tej grze, więc można sobie spokojnie poradzić. A propos lokacji, to są całkiem różnorodne, tak jak mówiłem, wielkościowo też, ale na przykład mamy taką mapę jak Factory, która jest najprzyjemniejsza do gry z kawami, bo to jest tylko wnętrze fabryki. Jest, jest bardzo mała, jak na Tarkowa, i tam można po prostu w dziesięć minutek rozegrać mecz i jest szansa na zdobycie fajnego lootu. Jest mapa las, woods, gdzie już jest bardziej rozległy teren, jest mało zabudowań, więc jest też mapa z bazą wojskową, jest taką, z taką wielką galerią handlową, więc one są w miarę różnorodne, ale wszystko jest utrzymane w takiej stylistyce, no w takich klimatach, wiecie, wschodnioeuropejskich, bo w ogóle Tarkov nie ma kampanii fabularnej, ani nic takiego, ale założenia są takie, że akcja się rozgrywa w takiej byłej strefie jakby ekonomicznej, specjalnej dla jakiejś tam korporacji stworzonej, gdzie wybuchł konflikt zbrojny między Rosją i NATO i teraz to wszystko zostało odgrodzone jakby od reszty świata, żeby tam po prostu sprzątnąć problem pod dywan i tam zostało właśnie parę tych militarnych organizacji i walczą o rywalizację nad tym terenem i, i to jest tyle, jeżeli, jeżeli chodzi o fabułę. Co jeszcze? Ważne jest oczywiście podkreślenie tego, że obrażenia też są tutaj realistyczne i sam gameplay. To jak się poruszamy, to jak hałasujemy poruszając się, to jak nasza pozycja wpływa na na przykład stabilność celowania, no i oczywiście, tak jak powiedziałem, obrażenia. Jeżeli strzelimy kogoś w głowę nieosłoniętą niczym, nawet z pistoleciku zwykłego, to ten ktoś umrze. Jeżeli to kogoś na przykład postrzelimy wiele razy w rękę, to nie będzie mógł korzystać z broni zbyt dobrze, albo jeżeli otworzymy sobie system karty naszej postaci, to widzimy każdą kończynę i stan jej zdrowia, więc może być tak, że na przykład mamy totalnie poharataną nogę, a reszta ciała, ciała jest ok. Więc tutaj, tak jak mówiłem na początku, musimy sobie zawsze wyposażyć co najmniej po jednym przedmiocie do stabilizacji kończyn, na wszelki wypadek. Nie, to nie ma tak, że tylko jak w wielu survivalach zazwyczaj jest jeden, dwa przedmioty do leczenia, tutaj ich jest naprawdę mnóstwo i trzeba też się nauczyć, który jest do czego. I na dłuższą metę muszę powiedzieć, że wciągnęła mnie ta gra o wiele bardziej niż się spodziewałem, bo właśnie mam tu i przede wszystkim dzięki temu, że mam tu to poczucie, że zawsze jest nadzieja jakaś, tak? Nigdy nie ma takiej beznadziejnej sytuacji, jak bywało w DayZ, kiedy straciłem już przypakowaną naprawdę postać z super ekwipunkiem. To w Tarkowie tego nie ma, nie odczuwam tego tak bardzo, bo zawsze jest ta szansa zagrania sobie z kawem, N P C-em i po prostu odkucia się, tak? Zdobycia jakichś przedmiotów, bo zdarzyło mi się tak, że właśnie nie miałem nic, zagrałem z kawem i udało mi się po prostu zlikwidować gracza, który miał taki ekwipunek kosmiczny, że pognałem szybko tylko do punktu ewakuacji z tym zdobytym ekwipunkiem i po prostu byłem, no, bardzo szczęśliwy, że tak powiem, z tego, z tego obrotu spraw. Z kawami też się gra o tyle fajnie, że po prostu możemy sobie stanąć gdzieś przy prawdziwych N P C-ach i udawać też N P C-a, czy tam chować się gdzieś w kącie i tylko poczekać sobie, aż jakiś gracz przyjdzie zlikwidować tego N P C-a, którego my obserwujemy, i skorzystać wtedy z chwili chaosu, strzelaniny i wykorzystać tę sytuację na swoją korzyść, żeby zlikwidować gracza, który akurat walczy, walczy z prawdziwymi N P C-ami. Więc tutaj dodatkowe strategie też wchodzą, ale na pewno Polecam, jeżeli macie w miarę dobry komputer. Ja muszę przyznać, że na karcie graficznej dwieście siedemdziesiąt, um, nawet nie dwieście siedemdziesiąt, tylko dwadzieścia siedemdziesiąt, super. Um, gra działa w miarę dobrze, nie sprawia problemów, ale na przykład już najwyższych ustawień sobie nie odpalę. Um, więc jeżeli planujecie zakup, a nie jesteście pewni co do tego, czy będzie działać ta gra, to chyba najlepszym rozwiązaniem będzie wpisanie na przykład na YouTubie, wiecie, waszej karty graficznej i Escape from Tarkov, bo optymalizacja tu jest cały czas niedopracowana, zresztą twórcy nawet nie podają konkretnych wymagań sprzętowych, bo sami jeszcze nie wiedzą, jak to będzie ostatecznie, więc e, trudno nawet powiedzieć, na jakim komputerze to zadziała dobrze, na jakim źle, bo niektórzy zgłaszają problemy na jakichś super sprzętach, innym działa trochę lepiej na gorszych sprzętach, e, więc bywa różnie. Ale e, jeżeli lubicie gry tego typu właśnie, e, na przykład Hunt Showdown chyba jest tak naprawdę jedyną podobną grą, e, a są zupełnie odmienne stylistycznie, więc spokojnie można grać w dwie jednocześnie. E, jeżeli lubicie tego typu gry P V E plus P V P, które polegają na zbieraniu lootu, survivalu, chociaż tego survivalu nie ma tu aż tak dużo, bo tu nie trzeba jeść tak często, na przykład jak w DayZ, nie ma budowania, w ogóle nie ma craftingu na szczęście i taki tam pierdół, więc e, dla fanów tego typu, typu rozgrywki to moim zdaniem jest naprawdę bardzo godna polecenia. Produkcja, która będzie stale rozwijana, e, chyba jakoś niedługo wchodzi kolejny patch, chociaż może to za dwa miesiące dopiero, bo też na razie to też warto podkreślić, że co tam trzy cztery miesiące jest tak zwany wipe. Tego nie będzie już w pełnej wersji, która nie wiadomo kiedy wyjdzie, ale w testowej wersji co jakiś czas twórcy po prostu czyszczą wszystko, serwery i tak dalej, i wtedy tracimy wszystkie przedmioty, tracimy naszą postać i musimy zaczynać jakby od zera. Więc to też jest taki urok wczesnych wersji testowych, więc to też warto mieć na uwadze, że jeżeli nie, nie lubicie takich rzeczy, tracić swojej postaci i przedmiotów, to też pamiętajcie, że właśnie twórcy robią wipe'y co parę miesięcy. I to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania a propos Escape from Tarkov, to myślę, że już potrafię na nie odpowiedzieć, także śmiało w komentarzach zachęcam do zadawania pytań. Do zobaczenia w kolejnych materiałach.